Witam was wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft. Jak widać, to piękne widoczki mamy. Jaskinia. No, o. Dobra. Hop, hop. Hop. Hop, hop. Jak widzicie, jakiś mały update'ik naszej willi del Naruciak. No, już pozbierałem trochę sporo tej trzciny. Tu dorobiłem drzwi, bo owce mi wbijały do środka i mi deptały nasionka. To znaczy plony. Wiecie, o co chodzi. Dobra. Parę też update'ów tutaj dam. Tą drabinkę, żebym mógł zrobić na tam. Hop. Jak widać, w naszym sadzie urosło nam... O. W naszym sadzie urosło nam drzewko. Lol. Coś zeżarło te drzewa, czy co? Bo tylko jedno urosło. Były trzy. Mutant jakiś, Jezu. Uciekam stąd. Boję się tego drzewa. Dobra. Dobra. Tutaj... A, właśnie wam zademonstruję coś, co zbudowałem. Wykopałem. Jeszcze nie mam to, nie wiem, co to będzie. To będzie tak. Hop. Jakieś tajne przejście może. I tu wchodzimy. Tutaj możemy sobie coś poustawiać jeszcze. Właśnie nie wiem, co by tutaj zrobić. Może jakąś bibliotekę? No idziemy, idziemy. I tak. Tu wchodzimy do chatki. Znaczy naszego zameczku. Dobra. Dobra. Idziemy dalej. Idziemy tu, tu. I to jest właśnie to, co wam... No. No, widzicie? Nie wiem jeszcze, jakie to będzie miało przeznaczenie. Może to jakiś schron, jak mi tu zombiaki wejdą albo coś. Nie wiem po prostu. Jakaś droga ucieczki, jak zombiaki to wbiją. Nie wiem. Albo szkielety. Dobra. Następnie jest tak, tak. I tu mamy kolejne. Tutaj już jest takie pomieszczenie bardziej. I tutaj zaraz u góry mamy to drugie. I nie wiem, co by tutaj zrobić. Może też jakieś pomieszczonko. Nie wiem.
Taki bardziej. Jeszcze tu może coś prywatne. Nie wiem, dlaczego tak jakoś mi przyszło, żeby... No jakieś takie uczucie mi przyszło. A może sobie tutaj jakiś schron zrobię albo coś. No i sobie zrobiłem. Ale nie, jeszcze nie ma to zbyt wielkiego przeznaczenia. To jest nasza chatka stara. Znaczy jaskinia. Tu mam rzecz nasza. Tutaj podpórniki, które trzymają nasze wyższe piętro, tak jakby. O, tutaj taka będzie pierwsza, znaczy nowa kopalnia. I tu podpisane wszystkie skrzynki. Drewno, kamień, brud, pochodnie, węgiel, żelazo, diament, ło, czerwony proszek, znaczy czerwony pył chyba to jest, nie wiem, złoto, miecze, jedzenie, kurde, kurczę, gruz i piasek i inne. Dobra, a tutaj mamy, ło, tutaj mamy, no, domek Naruciaka, proszę pukać, dobra, chociaż to jest mój dom. <laughs> Dobra, co by tu można, o, tutaj są obrazki, co by tu można było zrobić? Nie mam jakoś ostatnio pomysłów na odcinki. Dobra. A właśnie, miałem ogłosić wyniki konkursu na nazwanie naszego tutaj terenu, tej naszej wyspy. I wygrał to bodajże kolej z nickiem Zero Mustang, bo podał... Ło! To jest całkiem fajną nazwę, Saga Wyspa. Całkiem mi się spodobała ta nazwa. Ale ja ją trochę zmodyfikowałem, ale i tak obiecam, znaczy dotrzymam obietnicy, czyli... No... Czyli i napiszę jego nick. Więc... Tak... Ło, tak się... Kurde... Tak się robi ten znak. I dobra.
Nie wiem, gdzieś tam, o, tam rypniemy. Bo jest wysoko całkiem ten punkt. Kurde. Tak. Tak, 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 tak. I tak. I to było... Zoram Ustang Sage Sage Island dam. Sage Island. Island. Del. Led. <laughs> Nie! Źle! Tak. Zoram Ustang Sage Island, Island, Island. Kurde. Del. Naruciak. Ło. Zero Mustang. Sage Ice, Sage Island del NaruciakM. Zmieniłem trochę tę nazwę, ale jako że obiecałem, to być tam. Dobra. Op, op, S. Wiecie co, ja chyba będę już kończył ten odcinek, nie mam jakoś pomysłu ostatnio. Napiszcie mi, co bym mógł zrobić właśnie z tym przejściem takim jakby tajnym. O tu. I co bym mógł jeszcze zrobić z tym miejscem, bo naprawdę nie mam pomysłu. Więc ja, Naruciak, żegnam się z wami. Pamiętajcie o żółtym magicznym przycisku. <laughs> To na razie.